Do mamusi. Na obiadek. Tutaj jakiś tego. Wiecie, on może tu przyjść i mnie zarżnąć, nie? To swoją drogą. Skurwysyn. No zgaszę, bo mnie zaraz pierdoli. 101 mam wiagry. Jakby komuś nie stawał. On już tam jest, tak? To fajnie. To mogę iść. Fajnie, że on tam idzie, nie tam akurat. Drzwi rozjebał, czy nie rozjebał? Idzie, idzie. Znikł chyba. Jeżeli dobrze widziałem. No wreszcie się, kurwa, zatrzymało się. Ożywimy te miejsce. Tyry, tyry, tyry. Wow. Ożywiłem te miejsce. Mogłem jeszcze bardziej ożywić. Duchowe sanktuarium. Przez całe swoje życie myślał, że był dobrym człowiekiem. Ale tu się jebałem, ja pierdolę. Normalnie szok. Opener, kurwa. To co będzie? No, zapierdalanka? Napierdalanka? Drzwi się otworzyły.
19th of August, 1839.
Co to jest? Dziennik Daniela. To jest sprawiedliwe!
It's not fair.
Nie jestem bez winy! Zostałem zmanipulowany przez tego demona.
I'm not to blame. I've been manipulated by that demon.
Grał na moim sumieniu i stawiał mnie na spotkanie z cieniem.
He played my guilty conscience and duped me into facing the shadow alone.
Grał na moim...
That vile, conspiring man.
A to podły, spiskujący człowiek oczekuje ode mnie, że stawię czoła swej śmierci, podczas gdy on ukradnie.
He expects me to meet my death as he steals power beyond imagination. Alexander, I will kill you for what you have done.
Aleksandrze, zabiję cię za to, co zrobiłeś. Gdyby tylko cień
If only the shadow had caught me in London or Algeria, I wouldn't have to suffer this humiliation.
dopadł mnie w Londynie lub Algierii, nie musiałbym znosić tego upokorzenia.
You made me a murderer, a monster.
Zrobiłeś ze mnie mordercę, potwora. A monsta!
And now, I merely await my death.
Teraz oczekuję na swoją śmierć.
I am too weak to press on.
Jestem zbyt słaby, by iść dalej, ledwo mogę stać, gdyż kolana zawodzą mnie już.
I can hardly stand as my knees fail me.
Nie mogę patrzeć, gdyż moje oczy łzawią.
I cannot see as my eyes rest in tears.
Jestem tak wykończony jak człowiek, którego torturowałem.
I am as broken as the men I've tortured.
Gdybym tylko mógł odpędzić mój strach.
If only I could wipe my fear away, as we did with them.
Ciekawe. To już wiadomo, o co chodzi. Zrobił z niego potwora, po prostu.
Wow. Jakaś kurwa tajemna moc. Psychika siada. Może tutaj trzeba coś tego. O co to biega? Chuj cię wie. Szczerze mówiąc. Coś tu musi być z tym związanym zapewne, żeby te drzwi jebane się otworzyły. Ty. Parę śniaków. Tu nic się nie dzieje. No, zajebało jak. Pełnię zdrowia. <laughs> Tutaj no comment. Jeśli chodzi o umysł. No idź, idioto. Czołga się, czy na czworaka napierdala. No idź, idź. Ja pierdolę. A jebany, jebany śluz cipki. Już wkurwia. Co to jest? Kulista komnata. Kulista. Gdyby nie Aleksander, to nadal byłby niewinny i takim by umarł.
I was wondering if you were going to show up. I see Agrippa convinced you to run some errands.
Zastanawiam się, czy...
Tell me, is everything nice and clear now?
O. Chowaj kutasa w zboczeńcu.
Am I the villain? Good and evil. Such comforting concepts, but hardly applicable. Are you so blind that you see no good in me or evil in Agrippa?
Czy jesteś ślepy, że nie dostrzegasz dobra we mnie albo zła w Agrypie? W Agrypie. Co ja z tą głową mam zrobić niby? Nie wybrano przedmiotu do połączenia. To ja go kurwa jeszcze połączyć muszę? Po chuj mi ten kołowrotek. Chuj cię wie. Bierz głowę.